Jesteś na myjni bezdotykowej i myślisz, że z samą lancą ogarniesz takie oto robaki? Nie ma opcji. Psikaliśmy tutaj dosyć długo, robaki dalej są, Bugbuster i zobaczymy, jak on działa. Psikamy sobie na tą stronę i zobacz to, już widać, jak się to wszystko tutaj rozpuszcza. Masz ostrość? Zobacz, widać, jak ten się tutaj rozpuszcza, ten się tutaj rozpuszcza. Płuczemy od razu. Końcowe? Końcowe. Musimy zrobić tak, żeby szampon nam wyleciał z myjki i zrobimy to samą wodą. Dobra, z racji, że Bugbuster troszkę tutaj poleżał, zróbmy tak, że chemia tutaj też trochę poleżała. Dobijemy ją teraz troszkę wodą, zobaczymy, czy jednak coś zejdzie. Nadal nic nie zeszło, ale co jest najważniejsze, że zaprawka, którą robił ostatnio Peter, też nie zeszła. On jest zasadowy?
Bugbuster?
No, jest zasadowy. Zobaczymy, jak on zadziała jako pre-wash. Piany na tych przeróżnych myjniach nie zawsze działają dobrze. Od razu brud cieknie, a ten samochód ogólnie nie był myty przez jakieś 2,5 tysiąca kilometrów. Owady miały dokładnie to samo, więc jest tutaj ciężkie zabrudzenie. Ej, może zdamy tutaj pianę aktywną, co? Piana nie pianuje, dawaj jeszcze raz dolepimy. Kiedy piana sobie leży, spłukamy już Bugbustera i zobaczymy, jak leży. Jak leży? Jak działa. Dobra, przyklepiemy sobie delikatnie po to, żeby było widać, ile jest brudu. Nasz magiczny papier ręcznikowy. Tutaj mamy miejsce, gdzie nie było w ogóle żadnej chemii. Tutaj mamy pianę aktywną i tutaj mamy Bugbustera. Bugbuster to nie tylko na owady. Możemy go użyć jako pre-wash, jeśli nie chcemy używać piany aktywnej, która na myjni nie działa.